Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj dla Was nowości od Angelbirda. Angelbird. Mianowicie dwie najważniejsze rzeczy. Nowe karty. Nie tylko CF Express, ale ogólnie cfexpress typu B wyszły nówki piękne, cudowne. Dużo szybsze niż stare. Praktycznie dwukrotnie szybsze, dwukrotnie czy ponad. Tu się wyświetlą Wam teraz stare i nowe prędkości zapisu odczytu, jeżeli chodzi o te karty. Tutaj ja używam CF Express typu B do Nikona Z8. Poprzednio używałem tej właśnie starszej wersji, z tej starszej wersji 512, a teraz mam tę nową wersję 512, właśnie szybszą. Jest to wciąż karta SE, ta standardowa, taka tańsza, budżetowa, że tak powiem. I do tego wspaniały nowy czytnik Pocket. Tutaj sobie możecie zobaczyć, jak on wygląda. On jest taki malutki. Tutaj w środku ma wejście na kabelek USB-C i on tutaj do niego tak fajnie włazi i się całkowicie chowa. Tutaj u góry jest taka lampeczka, która przy zasilaniu się zapala, plus to jest też przełącznik prawdopodobnie odczytu. No i ten kabelek jest taki parciany, on jest pleciony, nie parciany, co ja gadam, pleciony. Jest bardzo, bardzo giętki. To jest też zaleta ogólnie nowych kabli Angelbirda i tak jak już tutaj też zaraz będzie, to Angelbird wszedł w kable do tetheringu, ale o tym będzie powiedzmy na końcu. Skupmy się na w sumie najważniejszej rzeczy dla mnie, czyli na nowej karcie dużo szybszej i na nowym czytniku. Ten czytnik jest bardzo fajny, bo on jest właśnie taki malutki, zobaczcie. Tutaj sobie wyciągnę kartę z mojej Z8, żebyście zobaczyli, jakiej wielkościowo jest czytnik w porównaniu do karty, bo to robi bardzo fajne wrażenie. Zwłaszcza, że jeżeli nie wiem, czy kojarzycie stare czytniki, one były dużo większe, takie srebrne. Były też takie czytniki na dwie karty SD. One można było je tak jakby łączyć jeden na drugi, tam sczepiać jakąś taką chyba tasiemką, gumką czy czymś. W każdym razie teraz Angelbird poszedł w takie właśnie kompaktowe rzeczy i dlatego jest ta nazwa PKT, czyli Pocket. To jest wersja Pocket tych właśnie czytników. I teraz tutaj jest taka zaślepka, którą się dosyć ciężko ściąga, bo ona ma takie dwa takie metalowe zaczepy. I karta tym razem, bo w starych czytnikach się po prostu wkładała, tym razem się wkłada i jest sprężynka, że trzeba ją wkliknąć. Ale co jest fajne, to można kartę razem z tym też zamknąć, także na dobrą sprawę. Wiecie, te karty mają do 4 terabajtów pojemności. To jest mniejsze niż dysk SSD. <laughs> No kurde, trzeba przyznać, że jest malutkie i można tego używać jako dysku przenośnego, zwłaszcza że te nowe czytniki i nowe karty Ogólnie kabelek mamy już w standardzie USB 4.0, który zapewnia do, a tutaj chyba nie ma napisane, ale chyba 4.0 zapewnia do 40 gigabitów na sekundę. W każdym razie sam czytnik jest w standardzie USB-C 3.2 2x2, który zapewnia 20 gigabitów na sekundę. I to jest, te w ogóle standardy USB to są te protokoły wszystkie, to jest magia, jak to się zmienia. W każdym razie to jest 3.2 2x2, czyli ten najszybszy z 3.2, ale sam kabelek jest w standardzie już USB 4.0, także to jest nowszy już tutaj standard i chyba 4.0 zapewnia do 40 gigabitów na sekundę. W każdym razie ja tutaj prędkości odczytu zapisu testowałem na właśnie laptopie, tutaj Asusie PX 14, 13, PX13, który ma właśnie USB 3.0, 4.0, przepraszam, już mi głowa paruje od tego wszystkiego, po to, żeby nie mieć wąskiego gardła na samym laptopie, także to testowałem na najszybszej możliwej prędkości, żeby te prędkości jak najlepiej ocenić. Także to jest bardzo malutkie. I teraz, nie wiem, czy kojarzycie ten stary czytnik, tak jak już wspomniałem, on jest dużo większy. Ten stary jest mniej więcej, bo tak sobie tutaj przełożę, bo ja go mam zamontowanego, <clears throat> przylepionego do biurka na stałe, także ja go po prostu nie mogę nawet odczepić, bo taką mocną taśmą dwustronną przylepiłem. Powiedzmy, że to trochę mniejsze to by był stary czytnik w porównaniu do tego, bo teraz tak przyłożyłem, to tutaj na szerokość tam powiedzmy pół centymetra jest, pół centymetra byłoby węższe, ale mniej więcej to by była gdzieś by było takie porównanie, gdybyśmy wzięli stary a nowy. Także tutaj różnica jest akurat ogromna, jeżeli chodzi o sam rozmiar czytnika. Jeżeli chodzi też o design, to zostali przy pełnym aluminium. Kabel chowany całkowicie, bo tam w tym starym też jest tak fajnie chowany, tylko że kabelek jest dużo lepszy, bardziej właśnie taki giętki. W starym był taki dosyć sztywny, że jeżeli byśmy chcieli go jakoś tak transportować i gdzieś tam w niewygodnym miejscu podłączyć, to jest ciężko, a tutaj właśnie ten kabelek jest bardzo fajny, taki mięciutki, plus też bardzo fajne jest to zabezpieczenie tego, także jeżeli nawet, tak jak mówię, tego moglibyśmy używać trochę jako dysku zewnętrznego, zwłaszcza że prędkości, zwłaszcza odczytu, jeżeli chodzi o nową kartę i nowy czytnik, są świetne. I tutaj mam notatki, bo testowałem właśnie tak, testowałem nową kartę, testowałem starą kartę, testowałem nowy czytnik i testowałem stary czytnik i testowałem zapis i testowałem odczyt na tych wszystkich rzeczach. Także mam tutaj Ile? 8 łącznie tych konfiguracji. I teraz tak, jeżeli chodzi o odczyt, czyli po prostu przychodzimy z sesji, wyciągamy kartę z aparatu i chcemy zgrać zdjęcia. To tutaj nowa karta i nowy czytnik. Wszędzie kopiowałem ten sam folder zdjęć. Tam było, nie pamiętam, 700 coś czy 300 coś zdjęć. W każdym razie to był folder z sesją już taką normalną, gdzie były różne warunki oświetleniowe, w sensie ja błyskałem różne ten, ale były same rawy. To była po prostu pełna sesja wizerunkowa, dwugodzinna dla salonu kosmetycznego. Ja to sobie po prostu miałem na tej karcie, to sobie kopiowałem w tę i z powrotem. I teraz tak, nowa karta, nowy czytnik, czyli to, co teraz nowego pokazywałem. Przy kopiowaniu z karty na komputer, czyli odczyt, średni transfer tych plików wahał się tak między 730 a 760 MB na sekundę. To jest po prostu naprawdę, naprawdę zawrotna prędkość. Także jak mamy jakąś sesję, wiecie, całą kartę taką 512 zapełnioną, to już robi, jeżeli musimy cały taki materiał zrzucić. Natomiast sama karta też dużo daje, dlatego że nową kartę na starym czytniku, jak testowałem, to odczyt był od 650 do 680 MB na sekundę. Także wiecie, tam się trochę ten transfer zawsze różni, tam fajnie by było gdzieś uśrednić, ale to było mniej więcej tak gdzieś między 650 a 680, tam w zależności po prostu różnie się ustawiało, ale tak te maksymalne odchylenia były jeszcze niższe, ale tak średnio bym powiedział coś takiego. Natomiast jak wziąłem starą kartę do nowego czytnika, także tu też mamy już różnicę, nawet stary czytnik był chyba w USB 3.1 czy coś takiego, w każdym razie już mamy nowy czytnik, ale starą kartę to mamy tutaj kopiowanie od 530 do 580 MB na sekundę. Także jest, powiedzmy, że znaczący spadek między nową kartą, nowym czytnikiem, ale największy spadek prędkości właśnie kopiowania jest, jeżeli wezmę starą kartę i stary czytnik, bo wtedy średni transfer plików mam między 320 a 340 MB na sekundę. Także sam ten zestaw nowa karta, nowy czytnik dwukrotnie mi przyspiesza kopiowanie z karty na komputer. Czy to jest super ważne? Niekoniecznie, bo tak naprawdę ja jak kopiuję rzeczy, no to po prostu zrzucam, w sensie zgrywam i idę sobie, tak, nie czekam tego, ale gdyby to była jakaś sytuacja krytyczna, no to to już ma pewne znaczenie, zwłaszcza że to przyspieszyło dwukrotnie i tak jak wspomniałem, tutaj to jest bardzo malutkie, jeżeli wsadzimy do tego kartę, to Dałoby się z tego nawet obrabiać zdjęcia, w sensie, no wiadomo, że wtedy spieprzymy sobie trochę katalog plików, karta może być źle czytana trochę przez aparat później, ale dałoby się z tego spokojnie pracować, więc to są takie bardzo fajne tutaj transfery. Także trzeba przyznać, że poprawa jest znacząca. Co jeżeli chodzi o zapis? Tutaj takiej poprawy nie ma znaczącej, jest delikatna, ale nie jakoś super znacząca. Ale też tu trzeba przyznać, że zapis też nie jest aż tak różny jak odczyt na tych dwóch różnych kartach, bo tutaj jednak jest postawione na przyspieszenie odczytu. Co nie zmienia faktu, że o tym zapisie jeszcze też sobie poczytamy, porozmawiamy. Natomiast tutaj sprawdziłem wszystkie konfiguracje. Nowa karta, nowy czytnik, nowa karta, stary czytnik, stara karta, nowy czytnik, stara karta, stary czytnik. Wszystkie były mniej więcej w prędkościach, znaczy inaczej, nowa karta, nowy czytnik, zapis na kartę tego samego folderu z tymi samymi zdjęciami po prostu przeniosłem z powrotem na kartę, było między 540 a 550 MB na sekundę, a wszystkie inne były między 510 do 520, 500 do 515. Także zapis sam tak aż mocno nie przyspieszył, natomiast odczyt jest dwukrotnie szybszy. Co nie zmienia faktu, że jak wsadziłem nową kartę do Nikona Z8, włączyłem 20 klatek na sekundę i zrobiłem serię i czekałem, aż mi spowolni bufor, to się nie doczekałem. W sensie, jak puszczę, no teraz mógłbym wam puścić, ale to będzie, nie mam tutaj obiektywu podpiętego, także będzie czarna klatka. Robiłem to, robiłem ten test. To jest tak, że jak puszczamy serię w Nikonie, to na ekranie pokazuje się taki oznacznik R, czyli będziemy mieli ile seria jeszcze powiedzmy zdjęć w serii nam pociągnie, jeżeli na przykład nam się całkiem bufor zapcha i zaczyna się od 18. To jest tak, że jak trzymam, to zjechało do 17 i nie zjeżdżało niżej. Ja mogłem trzymać i trzymać, zrobiłem 350 zdjęć trzymając przez kilka sekund aparat 20 klatek na sekundę. Nie zwolnił ani razu. Nie zwolnił ani razu. Jak wsadziłem starą kartę, no to już zwolnił. W sensie, jeżeli przytrzymuję, to wtedy ten licznik serii z tego R18 zjeżdża momentalnie na R17 i tak zaczyna powoli zjeżdżać, powoli zjeżdżać, powoli zjeżdżać, aż w pewnym momencie zamiast pełnej serii jest taka przerywana. Teraz Wam się tutaj audio uruchomi.
No. I słyszeliście, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ten dźwięk. Oczywiście to nie jest tragedia, to jest 20 klatek na sekundę. Ja przeważnie robię w 10. Rzadko kiedy te karty mi się zapychają. Głównie mi się zapycha bufor, jeżeli robię tethering, tak? Jeżeli zrzucam wszystko na kompa, za dużo zdjęć naraz zrobię, no to wtedy mi się zapycha trochę bufor. Przy kartach nie aż tak. Raz czy dwa może mi się zdarzyło, natomiast tutaj, przy tej nowej karcie, ja mogę trzymać 20 klatek na sekundę w rawach najmniej skompresowanych, gdzie na Nikonie Z8 one mają każdy 60 MB i on nie spowalnia. Ja go mogę po prostu trzymać, zostawić tak i robić sobie, nie wiem, film, jakbym chciał z tego. 20, no szkoda, że nie ma 24 klatek na sekundę, 25, nie? W każdym razie z 20 klatkami mogę robić co chcę. O, wiadomo, chodzi tutaj o rawy, bo Nikon Z8 ma też 120 klatek i tam więcej, ale to już w JPEG-ach, no to nie ma sensu, no bo to wiadomo, że się szybciej zrzuci z bufora, także i zapis jest też inny. Także tutaj widać poprawę i ogólnie, jeżeli chodzi o kopiowanie, jest sztosik. Także jeżeli ktoś nie ma jeszcze żadnych z tych ani czytnika, ani karty i się zastanawia, czy by kupić, tak warto, bo naprawdę przyspieszyły mocno. Natomiast jeżeli macie stary czytnik, a na przykład potrzebujecie nową kartę, to tutaj też jest znacząca różnica, jeżeli chodzi o odczyt. Zapis niekoniecznie, zapis będzie bardzo podobny, natomiast jeżeli chodzi o odczyt, tak jak mówiłem wtedy, nowa karta na starym czytniku, kopiują się zdjęcia między 650 a 680 MB na sekundę, a stara karta w starym czytniku 320 do 340, także 320 do 340, także nawet sama karta w starym czytniku już jest dwukrotnie szybsza, jeżeli chodzi o kopiowanie plików na dysk. Także to jest bardzo fajna wiadomość, bardzo fajnie, że się tak stało, a też te karty są tańsze niż były poprzednio, jeżeli chodzi o cenę rynkową, taką tą startową, bo wiadomo, że były promocje i były promocje przeróżne i te karty już były dużo tańsze, natomiast cena wyjściowa jest tańsza niż cena wyjściowa starych kart. I tutaj chciałbym jeszcze wtrącić, że na wszystkie te produkty, które dzisiaj Wam pokazuję, czyli czytnik karty i kabel, macie w sklepie Fotoforma 10% zniżki na hasło JacekWPhoto do 15 września. Dobra, o kartach już było, przejdźmy do ostatniej, najnowszej rzeczy od Angelbirda. Coś całkiem nowego, z czym Angelbird wchodzi na rynek, są to kable do tetheringu. I tak jak tutaj widzicie, jest to kabel 3.2, 20 gigabitów na sekundę, 240 watów, jeżeli chodzi o ładowanie. I tu trzeba przyznać, że to robi wrażenie. Sam kabel również robi bardzo pozytywne wrażenie. Jest to kabel bodajże 4,5 metra, równo tak, 4,5 metra, także jest to w sumie najkrótszy kabel z tych tetheringowych w takim przedziale standardowym 5-metrowym.
bo Tether Tools jest chyba 4,7, a wszystkie inne, takie bardziej europejskie marki mają równe 5 metrów, tutaj jest 4,5. Natomiast jest to zdecydowanie najcięższy kabel, bo w ręku już czuć jego wagę i to, co też czuć od razu, to jego elastyczność. Jest on pleciony, jest to kabel cały pleciony i zdecydowanie jest on najbardziej giętkim kablem tetheringowym, jakim w ręku miałem. Miałem ich kilka i ten zdecydowanie jest najbardziej miękki. To, na co trzeba uważać, przez to, że jest on pleciony, nie wiem, czy wy tak robicie, ale ja czasami tak robię, że jak zwijam kabel, to bardzo często robię tak, że szybko przesuwam rękę, w sensie kabel w ręku. Uważajcie na to. Ja już sobie raz przypaliłem prawie skórę, bo wziąłem po prostu kabel i tak mocno przeciągnąłem, a przez to, że on jest pleciony, no to potrafi poparzyć. Także trzeba uważać, jak się z tym kablem obchodzić. Tutaj mamy wtyczkę prostą USB-C, klasyk. Tutaj jest takie fajne, gumowate wzmocnienie, bardzo wygodne, jeżeli chodzi o wkładanie, wyciąganie kabla. Trochę kwadratowate, mało takie aerodynamiczne, bym powiedział. Niektóre kable mają to trochę ładniejsze. Natomiast ten, jeżeli chodzi o sam kabel, jest jednym z ładniejszych, jaki widziałem. Też bardzo fajny kolor limonkowy, ładnie się rzuca w oczy. Natomiast jest jeden pewien z nim problem. Mianowicie taki, jak z każdym innym kablem dwukierunkowym do tetheringu obecnie. Przy najnowszym Capture One, przy najnowszych aktualizacjach, przy najnowszym wszystkim, niestety ten tethering jest kapryśny. To już jest wina, tutaj bardziej bym zwalał winę na oprogramowanie. Jeżeli ktoś nie miał problemów ostatnio z tetheringiem, z żadnymi tymi aktualizacjami, w sensie nie robił aktualizacji, używa na przykład starszej wersji Capture One'a ze starszym aparatem, nie bawi się w jakieś dodatkowe funkcje retetheringu, takich rzeczy, to tutaj powinno ładnie działać, dlatego że ja mam trzy urządzenia w domu, na których testuję tethering. Mój PC, który łyka wszystko, to jest moje sprawdzona maszyna do tetheringu. Ona przyjmie każdy kabel, każdy, każdy, dosłownie każdy. Nie miałem z PC-tem nigdy żadnych problemów, jeżeli chodzi o tethering. Mam potem dwa laptopy Asusa, PX13 i PZ13, czyli jeden taki w formie tabletu, drugi w formie laptopa, mocniejszy, słabszy, jeden na ARM, na strukturze mobilnej, drugi na normalnej strukturze. Tutaj są niestety problemy. Tamte laptopy łykają tylko i wyłącznie jeden rodzaj kabla. Pomarańczowy, jednokierunkowy, nowy.
Wszystkie inne pozostałe kable na tamtych dwóch laptopach przestały mi działać. I to stało się tuż po testach moich kabli. Jak kojarzycie, na tym kanale był test kabli. Niestety, ale tethering się ostatnio mocno popsuł. Wszystkie aktualizacje Capture One'a, czegokolwiek, niestety spowodowały, że dużo kabli takich dwukierunkowych, które mają jednocześnie ładowanie, przesył danych, DisplayPort i tak dalej, wszystkie bajery najlepsze, przestały mi po prostu działać. I to jest trochę denerwujące. Natomiast ja tutaj mam, wiecie, współpracę trochę z inną firmą do tetheringu i tamte kable po prostu niezawodnie cały czas mi działają, niezależnie od urządzenia, niezależnie od aparatu. Wszystkie inne są kapryśne. Na moim PC działa wszystko, na pozostałych urządzeniach wiem, co muszę zrobić, żeby zaczęły działać, ale nie mam na to czasu, żeby się bawić, dlatego powiem tak, działa tam, gdzie działa. Jeżeli macie urządzenie kapryśne, które przestało Wam ostatnio łapać jakieś kable, ten może nie pomóc. On jest bardzo fajny, bardzo ładny, bardzo giętki, bardzo fajnie wykonany. Ciekawe, jak ta plecionka wytrzyma, jak długo, bo też już mi pisaliście, jak wrzucałem na Instagramie, że na przykład kable od MacBooka plecione, bardzo szybko się ta plecionka wyciera i rozwarstwia. Też jestem ciekaw, no to tego nie jestem w stanie, nikt nie jest w stanie tego przetestować oprócz firmy, która powinna robić stres testy, tak? Nikt z użytkowników nie jest w stanie tego przetestować, jak produkt jest nowy. Tego Wam nie powiem. Natomiast to, co Wam powiem, to na urządzeniu, na którym działa, ma działać, działa. Na kapryśnych urządzeniach niestety tethering ostatnio się mocno popsuł. To jest bardzo, bardzo denerwujące, bo dużo osób mi też czasem pisze, że ma problem z tetheringiem. Nie wiem, co mam już radzić tak naprawdę. Ja sobie potrafię poradzić, jeżeli ktoś przyjedzie do mnie ze sprzętem i pokazać, jak to wygląda, to czasem jestem w stanie pomóc, ale przez internet jest tyle zmiennych już obecnie, że naprawdę ciężko pomóc, ale to się po prostu pozmieniało. Kiedyś to było dużo, dużo łatwiejsze, dzisiaj w Lightroomie już jest nawet problem uruchomić tethering. Także co się stało z tym wszystkim, nie wiem, ale no to już musicie, jeżeli jesteście doświadczonymi tetheringowcami, to wiecie, z czym to się je i jakie są problemy. Także to by było na tyle. Dziękuję bardzo za poświęcony czas i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Hej!